Siemanko widzowie, z tej strony Trebara, witam was bardzo serdecznie na moim odcineczku. Jest to odcinek z Amonga. Jest ze mną moja kuzynka Jula, obok której tu stoję.
Siema.
Dobra, i tak gramy sobie w Amonga. Nie wiem, czy mogę jej ufać, ale tu nie ma żadnego taska, więc mogę sobie stąd iść. Aby jej mnie nie O Boże, i fix lights są wyłączone. No trudno, ale szkoda, że nie jesteśmy impostorami, w sensie ja, ani Jula. Dobra. Jeszcze chyba nie mieliście do czynienia z poznania Julii. Jest to moja kuzynka. Na kogo by głosować? Wydaje mi się, że może być Marcel, więc napiszę Marcel.
Na Marcela zagłosowali, ale ktoś na jakiegoś Kaspra 2000 zagłosował.
No właśnie, więc jak już Julia podsumowała, to lecimy dalej. Okej, ciało w elektryku. Żółty. Jakbym tak przykrył. O, przykryję. Zobaczymy, czy ktoś zobaczy. Oho, on mnie zabije. Uwaga, nie jestem. Nagle wszyscy... O, dobra, staniemy sobie tutaj. Zobaczymy, czy będzie went. Czy brązowy, czy albo czarny jest impostorem. Bo jak stajemy tutaj, to widzimy, przybliżenie macie. Czy wydawało mi się, że wentował ktoś? Jezu, brązowy zabił. Był tylko czarny i on. Uwaga, oby... Ciekawy, czy on jest impostorem, chyba tak.
No to ja chyba na ciebie <laughs> zagłosowałam, bo was pomyliłam.
Aha.
<laughs> Ale nie. Jednak nie.
No, tak jak mówiłem, był impostorem.
No bo oni byli razem.
Tak, byli w dwójkę i no. To ja idę do adminka. Jest ze mną pomarańczowym. Cyk.
Wyszedł.
A już zrobiłem tutaj. I teraz robię kartę. Aha. Więc nie żyję, zostałem zabity przez pomarańczowego. No niestety, takie bywa życie. Zobaczcie, o, zgłosił sam ciało. Dobra, więc tak jak widzicie, zostało zagłosowane na pomarańczowego, a pomarańczowy był impostorem i wygraliśmy, więc teraz będziemy ogółem chyba zmieniać mapkę na Polusa albo na jakąś inną mapkę i widzimy się zaraz. Dobra, ogółem już jesteśmy na innej mapie, niestety nie jestem impostorem, no i jak to jest możliwe? Jesteśmy tutaj, gramy, patrzymy. Myślałem, że żółty fejkuje kluczyki, a kluczyków nie ma. Nienawidzę tego taska, nienawidzę go. On jest taki do dupy.
I chciałbym powiedzieć, że Julia mnie oznajmiła przed chwilą, że będzie się ze mnie śmiała do końca życia, jak ja nagrywam. Napiszcie w komentarzach, że nie ma się z czego śmiać, bo to jest pasja. W sumie jeszcze jej tego nie powiedziałem, ale po prostu powiedziałem, że no to spoko. O nie, się ciebie boję, zmywara. Żółty zginął, a żółtego podejrzewałem na początku.
No.
Masz jakieś podejrzenia?
Bo nie, bo byłam sama.
Aha, a gdzie?
Koło karty, jak masz kartę? To kawałek dalej.
Admin.
No, no, no.
Mhm, koło admina. Nie wiem, co tu jest czat. Napisz, że...
Self-report na mnie mówią.
No to nie jest self, no chyba. Dobra, więc...
Tu, patrz. Chodź tu.
Nie wiem, gdzie jesteś. Mhm.
Tu, tu, tu. Tu, no, koło admina. Tu sobie.
Tutaj?
Nie.
To jest też karta.
Tutaj. Tu.
Aha. Dobra, trzeba się reaktor naprawić.
Nie gram w to pierwszy raz.
Czerwony... Aha. Czyli tak, brązowy mnie zabił.
Aha.
Będzie czerwony i brązowy. O tak, dobrze, że czerwony, dobrze. Czyli czerwony broni brązowego, tak, a tak jak tu było self i self. Czyli jest brązowy i czerwony na pewno. A będzie cały czas 2-2.
Tylko oni. Bo oni mają sojusz.
Mhm. No bo to są impostorzy.
Mhm.
Pewnie gadają sobie tak, jak my gadamy. Ja jestem duchem, więc no.
Może śledź czerwonego.
Tak, właśnie będę śledził czerwonego, sprawdzę.
Ej, bo mnie brązowy goni.
O, czerwony jest. Jest mega to jest czerwony.
No.
Syk, tu ucieka.
Mamy przegrane.
A, no. Czerwony nawet z ciała nie zgłasza. No to już przegraliśmy.
Ej, co? Czerwony nie był. Po prostu...
Zmywarka? Co?
Albo
Myślałem serio, że czerwony.
może oni po prostu mieli sojusz jak my. Bo nie wiem w sumie. Ale zmywarka? No, może oni się znają, po prostu siebie kryją.
Co? Możliwe. Dobra, ogółem startujemy. Nie wiem czemu, ale nie chcieli do mnie dołączyć osoby. Nie jestem impostorem. Co jest grane?
O, mam tutaj ten. Czy serio ciemno-niebieskie poszedł robić kluczyk? Myślałem.
Drzwi są pozamykane.
Myślałem, że ciemno-niebieskie poszedł robić kluczyk, fejkować.
No ja nie miałam w ogóle kluczyka.
No właśnie, a jak ty nie masz, to nikt nie ma kluczyka. Cyk. Mhm. Nienawidzę tego robić, o nie.
Oho.
Czarny jest przy mnie. No nie, no nie wierzę. A, i tak jak myślałem, nie? Jeszcze czarny mnie zabił, dobił mnie. Totalnie kozak.
Kostera, haul zakupowy, zimowy. Ej, a.
To Dobra, ogółem już jesteśmy, zmieniamy mapkę i startuję teraz. Ja jestem adminem, bo ja zmieniłem mapę, a ktoś wyszedł albo doszedł. Doszedł. Doszła Kati. I no, i jest start i uwaga. No nie wierzę, no jakąś klątwę chyba dostałem. Nie wiem, co jest grane w ogóle. Dobra, robimy taski. Coś tu jest. O, Eryk strzela. Więc jest git. Dobra. Cyk. Łączymy kabelki. Teraz ogółem jest podpowiedź, jak się łączy kabelki, że jak ktoś jest daltonistą, to ma chociaż takie znaczki. Nie wiem, czy widzieliście. No. Nie, czerwony mnie zamknął. Naprawdę. Nie wierzę. A, widziałem, jest czerwony i jasno niebieski. A tu jest ciało. O, tutaj sobie. O, ciało, ciało, ciało tam. <laughs> O Boże, ile osób zginęło.
Ale niektórzy wyszli. Kati.
Naprawdę. No, niektórzy wyszli, tak.
Julka zgłosiła.
Jest Igo 4 i Jennifer. Chciałem ogółem powiedzieć, że jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, wysłać mi donata, to może mi wysłać PaySafeCarda, po prostu kod napisać mi na PV, na Discordzie, nie tutaj, bo ktoś może wziąć pierwszy szybciej. I na stronce Tipply możecie mi też wysłać pieniążki, nie pogardzę.
Głupi jesteś.
Czemu?
No owalasz ich na hajs. Na fioletowego głosowali.
Boże. Gdzie przyjdzie?
Kto przyjdzie?
Nie wiem, powiedzieć, czy ciekawe, czy ktoś przyjdzie.
Nie.
No, mi podoba. O, i widzicie, właśnie tutaj, o, ci byli impostorami.
On miał gryz.
Startujemy, zobaczymy, czy zdąży wybraniec dołączyć.
No matko.
Dołączył Melusz. Melusz dołączył.
Nie jesteś własny skin.
No nie! Jak to możliwe? Nie jestem impostorem. W sumie jak to możliwe? No to jest możliwe. Jeszcze mnie zabije, nie? Zobaczycie. Ło, nie zabili mnie. Normalnie magia, misia.
On jest czysty.
Dobra, uciekam od was.
Jak? Jeszcze raz?
Dobra, idziemy sobie do elektryka. Uwaga mi.
Ja tylko taki.
Ciało w elektryku.
Serio.
Co?
Serio.
Ciało w elektryku.
Mam taki.
Uwaga, wyjdę, zaryzykuję strasznie, ale chyba na kamerach ktoś jest.
No.
I osoba, która jest na kamerach. Pff, pomarańczowy to jest! Pomarańczowy.
Skąd wiesz?
Się tak powinno być.
I masz git.
I o to chodzi. Przecież on jest impostorem, na pewno. No widzicie, mówiłem. To trzeba mieć po prostu IQ.
Esa.
Dobra, idę się skanować. Chodź zobaczyć, jak się skanuje, żebyś miała pewność. Dobra, została, zobaczyła i jednak poszło.
No bo widziałam, że się skanujesz.
No, jestem czysty.
No bo się umyłeś.
Wanienka.
Wyjątkowo.
Ciekawe, kto jest jeszcze impo. Może to być brązowy. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Róbcie taski.
No.
O, i widzicie, właśnie tutaj są takie X i X i tak dalej. I to dodali i teraz jak się łączy kabelki i jest daltonista, no to wiadomo. Bo już myślałem, że mnie zabija, nie?
Ja.
Wydaje mi się, że jest to self-report. Jak ty uważasz? Jest to self-report, czy nie?
No.
Self. Potwierdził, że self. Boże, jaki idiota. Nie był. To Sosia jest.
Co? Jakim cudem?
Dobra, czemu nie ma emergency?
Nie za...
A, dobra. No to na sosie. Sosie głosujemy na sosie. To jest sosia.
Masz dowody?
No na 100%. Nie mam dowodów, ale tak mi się wydaje, że Sosia.
<laughs> Na niego ktoś zagłosował. Sosia na niego zagłosował.
Uwaga. Gorzej jak to będzie Jula albo Igo. Jest Sosia.
Nie. Sosia, Sosia.
Dobra, więc ja się z wami żegnam. Elo.
Nara.
Nara.